Cześć, witam serdecznie na moim kanale i witam z Yorku. Jest to bardzo malownicze miasto w północnej Anglii i było największym miastem północnej Anglii aż do dziewiętnastego wieku. Zostało założone dwa tysiące lat temu, co widać w architekturze tego miasta, co postaram się dzisiaj pokazać. I właśnie jedziemy z Tomaszem na jogę. Yeah. Jesteśmy z Tomaszem po jodze i chciałam powiedzieć jedną rzecz, że wszystkim ludziom na świecie takich chłopaków, którzy się nie boją pójść na jogę rano. A poza tym zdałam sobie sprawę, że tak już abstrahując od całej wycieczki, że jeżeli ktoś chce schudnąć, to podstawą jest dieta. Że nie trzeba się aż tak dużo ruszać, ale kiedy się dobrze zbilansuje dietę, czyli przejdzie się na weganizm, bo moim zdaniem to jest najlepsze, co może człowiek zrobić, żeby zrzucić wagę. Ja osobiście jem pewnie w tygodniu trzy tabliczki czekolady i nie przejmuję się tym za bardzo, tylko sprawdzam, czy nie ma dany produkt, produktów zwierzęcych w sobie. No i że to jest klucz do czucia się ze sobą dobrze po prostu. A inna rzecz jest taka, że cieszyłam się, że będzie ładny dzień dzisiaj, pierwszy słoneczny, a tutaj zaczyna padać, więc Anglia, taka pogoda po prostu.
Take no notice, 'cause I'm just the same. There's a thousand other faces with the very same name, and we look like each other.
No zajebiście, nagrałam akurat, jak odlatywały.
We talk about the same things and we never
Ogólnie to ścisłe centrum miasta jest otoczone takimi murami, które zostały wybudowane w tysiąc dwieście dwudziestym roku przez Henryka trzeciego, ale uważam, że wcale nie on to zlecił, bo miał wtedy trzynaście lat.
try and change things. We're the happy, happy people.
Byliśmy z Tomaszem w Galerii Sztuki parę dni temu i było w porządku. Polecamy, nie?
Yeah, we're the happy, happy people. The happy, happy people. The happy, happy people.
Super pogoda, przed chwilką padał deszcz, padał śnieg, jest słońce. Tymi murami, które są dookoła miasta, można przejść chyba trzynaście kilometrów, także jak tutaj będziecie, to warto.
We never give opinions and we never state views.
Ta katedra, która jest tutaj, jest największą katedrą w Anglii. I wejście do niej kosztuje piętnaście funtów, więc...
After all, you can't be sure that what we say is true. And if you want to join us,
Misja na dzisiaj: lumpeksy i antykwariaty.
you can follow on behind us, you can Talk about your visions, you can make some big decisions.
Chciałam powiedzieć, że stałam się dumną właścicielką pięknych vintage rzeczy, rzeczy w dobrej cenie. Chciałam powiedzieć, że w sumie już pewnie z ponad dwa lata nie kupiłam nic ani w sieciówce, ani nic. I to jest naprawdę prawdziwa przygoda, żeby coś znaleźć w takim sklepie i bardzo podoba mi się cała tego filozofia, że część dochodu idzie na jakieś fundacje charytatywne, a poza tym fajnie mieć rzecz, którą ktoś miał kiedyś i ona ma naprawdę wspaniałą historię.
We're the happy, happy people. Yeah, we're the happy, happy people. The happy, happy
Byliśmy właśnie w zajebistym sklepie. Chciałabym wszystkie płyty, ale niech zabrzmi piosenka z Skrzypka na dachu. If I was a rich man. No, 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 no.
people. The happy, happy
Wchodzi się do tego kościoła w takiej mega ruchliwej ulicy, nagle jest spokój i okazało się, że kościół ma tysiąc lat.
people.
Dobre?
Dobre. Chociaż wolałabym pół półmiska kuleczek.
Pakora, Pakora wygrała nasze serce. Kolejna ciekawostka na temat Yorku. Jest tutaj tyle pubów podobno, że każdego dnia roku można zwiedzić inne i podobno z każdego punktu w mieście widać pub i widać kościół.
We believe in having fun and smiling all the time. And sometimes we're on T V.
Albo to będzie połączenie stulecia, albo totalny niewypał. Dobra.
We're over sixty-nine. And when we have a raffle, then it's just a big reshuffle.
<laughs> Ogólnie to architektura tego miasta pamięta Rzymian i pamięta Wikingów, którzy kiedyś podbili York. A tutaj mamy rzymską kolumnę, którą chcieliśmy wam pokazać. Rzymska kolumna. Dzikusy weszły do antykwariatów i do sklepów charity, czyli z używaną odzieżą. <laughs>
Gdzie nakupowali książek i płyt.
Tak, nakupowaliśmy książek, winylowych płyt i troszkę ubrań.
It's a democratic poll, but we're the ones who are in control.
'Cause we're the happy, happy people. The happy, happy people. Yeah, we're the happy, happy people.
Kończymy ten wspaniały dzień na poddaszu. Chciałam powiedzieć jedną wspaniałą rzecz, że te oto czepsy Doritos są wegańskie, że warto je zjadać. Dzięki Tomasz, że mi je przedstawiłeś. I jeszcze dostałam wspaniałą kolację. Nowatorskie połączenie, banany plus awokado plus Doritos. Także dziękuję za uwagę, życzę miłego wieczoru i do zobaczenia niebawem.
The happy, happy people. We're the happy, happy people.